Jak tłuszcz wpływa na chorobę Alzheimera? Zawsze uważaliśmy, że to białko jest odpowiedzialne, ale okazuje się również teraz, że winowajcą może być tłuszcz. Ponieważ zawsze uważaliśmy, że białka amyloidowe, takie blaszki, odpowiedzialne są za rozwój choroby, ale nowe badanie Uniwersytetu Puert pokazuje, że odpowiedzialny może być również tłuszcz. Sam zresztą pisałem kilka lat temu artykuł naukowy na ten temat, na temat związku utlenionych form cholesterolu pochodzących z diety i ich wpływu na stan zapalny w mózgu. Okazuje się, że komórki w mózgu mogą zostać wręcz zapchane tłuszczem i wtedy tracą swoje zdolności do walki z chorobą i oczyszczania mózgu z toksyn, i pozbycie się tego tłuszczu z naszego mózgu odet- powoduje odetkanie tych komórek i przywraca im zdolności ochronne. Co to oznacza dla nas? Że jakość tłuszczu ma w diecie ogromne znaczenie nie tylko dla zdrowia całego organizmu, ale także dla komórek mózgowych. Dlatego zanim kolejny raz sięgniesz po chipsy, frytki albo słodycze, to zadaj sobie pytanie, czy chcesz, żeby frytura wbudowywała ci się w komórki mózgu?